Witam was bardzo serdecznie, jestem Kioro, to kolejny odcinek na moim kanale. Dzisiaj kontynuujemy w sumie poprzedni odcinek, to są następne rundy, to jest GeoGuessr, drugi już odcinek. No i tutaj co? Kontynuujemy tutaj rozpoznawanie tutaj miejsc, lokalizacji, jakieś cieki czy coś. Chmury są niestety, także mi tutaj przeszkadza to. Zła formacja, że są chmury, bo nie wiemy, z której strony jakby słońce jest, chociaż na południe, tak myślę. Cała mapa, no, no, nie widzę mapy. Aha, fajnie. Dobra, dobra, ale nie widzę mapy w ogóle. O, widzę. A byłem po, poza tym, okej. Nie wiem, gdzie tu ten, ale na razie stałem tu i tyle. Ym, idźmy tutaj może. Oho, to nieźle. To są chińskie czy japońskie? Wygląda mi na chińskie raczej. Nie wiem, ale gdzieś tutaj na pewno. Okej, to są Chiny na sto procent. Nie, to chyba bardziej japońskie mi się przypomina. No chyba bardziej Japonia. Nie wiem, gdzieś tutaj damy. Chińskie czy japońskie? To jest ważne. W sumie ciężko powiedzieć. Bardziej chyba japońskie, coś mi się tak wydaje. Albo chińskie? Chyba chińskie bym bardziej powiedział. Nie wiem, gdzie tutaj damy. Wiemy tylko, że to jest Azja na jakieś dziewięćdziesiąt dziewięć procent. No i co? No i to tyle chyba. Nie rozczytam tutaj ten, bo to po chińsku piszę. Chyba jedynie, że flaga tutaj znajdę, no. Mniej więcej będę wiedział. Tej flagi raczej nie, nie wiem, ciężko będzie. Chińskie chyba mi się bardziej wydaje. Chińskie. Mogę się mylić, no. Tu jest numer telefonu, który nie wiem, czy to jest japoński, czy chiński, ale nie, na telefonach tutaj ten, nie wiem, jakie są w Azji. Ciężko, tutaj ciężko. Jakieś te, no nie wiem. Um, Azja jest tutaj ciężko do zgadnięcia. Bo po chińsku ten pisze i w ogóle w takim języku to ciężko naprawdę. Mogę tutaj szybko ten trafić na przykład, strzelić, że na przykład gdzieś jest tutaj, ale postaram się to jak najbliżej podawać się. Tu jest jakaś chyba mapa, to mi może pomóc. O, o, to jest mapa. Rzeczywiście. Tycoon City Cover. Eee, jeszcze wiedział, gdzie to jest. Mhm, mhm. Nie znajdę tego, bo jak? No, bym całą tą bym musiał przeszukać. Bym jeszcze wiedział jakiś ten. Taichung. Szukamy, szukamy, ale nie wiem, czy znajdę. Chyba, że, chyba, że to jest Japonia, ale raczej nie. Możemy tutaj poszukać jedynie to. Nie, nie widzę tutaj ten. Chyba, że jakaś Korea, Korea jest tutaj ten. Ciężko tutaj. Nie no. Możemy obstawiać tutaj może gdzieś bardziej ten. Gdzieś bardziej tutaj. Obstawiam tutaj może. I zobaczymy, co to ten jest. Bo naprawdę nie będę tutaj pięć lat tutaj szukał czegoś, czego I tak nie rozumiem. Google. To raczej nic nie pomoże. Chociaż ty. To jest jakieś... Ta. Ty, to wygląda jak to. Widzicie to? Wisdom, ten. To wygląda jak to. Tu ma taki ten? Ty, dokładnie, ty, serio to jest to, ej. Okej. Okay. Wróćmy się może do tego, jak to się nazywało? Taihung, Taihung, Taihung. Poszukajmy na tym terenie tutaj Taihungu. Bym naprawdę blisko musiał. Wątpię, żebym tak znalazł. Taihung. Musiał... Ojej. Gdzieś tu jest miasto, które się nazywa Taihung, to podobnie. Ale tu jest tyle miast, że ciężko będzie naprawdę. Może trafię, jak tak będę. Government. Czekaj, co? Taihung? Cover. Nie wiem. Strzelmy tutaj może tak środek, o. I dajmy ten. Zobaczmy, co? Aha, Tajwan to był. To nieźle, naprawdę Tajwan. Przecież to był ten. Idealnie pokazany jakby ten właśnie kuj. O, serio. Był Tajwan. Tutaj. Jakby spojrzał na Tajwan, to bym od razu po prostu zobaczył tę nazwę miasta. No okej, dobra. No trudno. Nie wiem czemu tam była właśnie tutaj ten. O, ten kształcie właśnie. Chyba że to jest tak samo właśnie. Nie wiem czemu. Ale next round. Dajmy. Patrzymy od razu jakie słońce. I nie wiem właściwie, bo na północ jest. Um, tu co mamy? Jakieś owce, coś. To nie wiem, gdzie to może być. Znaczy mogę obstawiać, że tutaj jakieś, nie wiem, Szkocja czy coś. W której stronie się jedzie, nie wiem. Nie widzę tu jeszcze aut. Tu dużo naprawdę jest tych owiec tam. Um, co tu mamy? Język, język, to mi dużo powie. Po angielsku chyba tu piszę. Że, no chyba, że to jest ten. Po prostu nazwy jakiś ten. Um, nie wiem, okej. Okay. Tu mamy na pewno znak. To może być Anglia. Um, dajmy tylko znaleźć jakiś samochód. Aha, że po lewej się jedzie, okej. Okay. Spoko. To jest Anglia, albo tutaj Szkocja, czy jest jakoś tak. Z Szkocji też jedzie. No po lewej, co nie? Tory tu są. Um, tak, to jest po lewej stronie, jak widać.
Stop. Też po tym terenie po prostu taki górzysty. Widzicie, mamy po lewej stronie ten. Sama zona tu jest. Co to jest? Nie wiem. Ciężko, ciężko. To jest bardziej górzysty, także nie wiem co. Może bardziej na Szkocję bym ustawiał. Ustawiał tutaj. Pewnie się okaże, to jakiś w ogóle inny ten. Ale tu mamy pasy, może to nam powie. Chociaż nie wiem, czy tam w Anglii, czy tam ten. W Szkocji są takie te rejestracje jakieś, może coś. Rejestracja mi tu dużo powie. Um, to nie jest chyba ten. To jest pomar- ten? Pomarańczowe? Żółte? Znaczy ten? Pomarańczowe chyba to nie jest, okej. Chyba, nie wiem, tak wyglądało, trochę takie żółte. Także, co tu mamy? Nic nie mamy. Tam był znak. Welcome to Nick Zaps. A co mi to da? Nie wiem. Tylko jeszcze wiedział, gdzie to jest. Może ktoś wie. Szukam, szukam i właśnie to nie. Bo nie znajdę tego. Potem się okaże jakiś ten wyspa mam. To będzie czy coś. Tak jak z tym ten. Może nie wiem. Anglia? Też może być tak bardziej na północ, mi się wydaje. Dobra, damy trochę tutaj może. Okej. Tam co mamy? A, to po prostu ten, okej. Jest spoko. Yy, golf. Aha. To na pewno nie jest ten. Ameryka Północna. Słońce jest raczej z północy? Nie, no nie. Ciężko, bo te chmury są. Gorzej. W sumie też po pogodzie też bym obstawiał taka Anglia czy coś. Taki. Teraz tutaj jest ten. <laughs> Teraz jest tu z ten. To się chyba nie pykło. Taki szkoła. Jakaś tam, dobra. Co tu mamy? No, nic nie mamy. Hmm. Fajnie, żeby jakaś mapa albo flaga była. Nie wiem, no. Czy on... Aha, tak się wydawało tylko. Spoko. Czyli, czyli tak, wiemy, że to jest ruch lewostronny. To prawdopodobnie jest jakaś Anglia, bo po tym terenach tutaj poznaję. Na przykład jakiś, nie wiem. Tutaj by nie mogło być jakaś Indonezja, to też po lewej stronie jeździ. Um, bo to nie wygląda na Azję tutaj. Bardziej na Europę. A słońce chyba nie wiem skąd jest. Ciężko powiedzieć. Wygląda bez... Nie wiem, dobra. Nie będę tutaj oceniał. Tu było coś, co znikło chyba.
To jakieś auto było czy coś. Czy mi się wydawało znowu jakieś zwidy miałem. Chyba ta. <laughs> To jest kościół. No spoko. To mi może trochę podpowiadać. Tutaj jakieś zielone jest. Dziwnie zielono. Może rejestracja, a może nie. Bo się całe auto rozjechało. A te... Tu koło, okej. Spoko. Hmm. Hmm. Nie mam pojęcia. O! Słońce wyszło. Chyba. To jest na północ. Co? Jak to na północ? Chyba to jest na północ. Słońce. Gdzie tu indziej? Nie jest ten. Jakim cudem? To serio będzie ten Azja. Yy, Okej. Serio będzie Azja, serio. Naprawdę. Słońce jest chyba na północ. Jakim cudem? Czemu zablurowało te znaki? Ale tam po angielsku nie wiem, naprawdę. No chyba, że jakoś... Hmm. Dobra, obstawiamy tutaj ten. I wyżej sobie tak obstawię. Jak najbliżej było. Dziwnie, dziwne tutaj ten. Bo co innego mogło być? Anglojęzyczny kraj, który mieści się po lewej stronie. Słońce jest chyba na północy. Chyba. Do końca nie wiem, ale tak to wygląda. Bo jak na południu? Nie ma tu żadnego słońca. Tu jest. Dajmy Indonezję może, ale jak tam ten... Co nie? Indonezję? Nie wiem, gdzieś gdziekolwiek tutaj. Po terenach mogę stwierdzić, że to jakiś bardziej górzysty teren jest. Dajmy tutaj. Okej, dobra, klikam. Aha. Oho. To jest Nowa Zelandia. To bym kliknął. Nowa Zelandia, serio? W sumie? Dobrze, jak ten, zmieniłem na Indonezję. Bliżej ten. Jak to bym zero punktów miał. <laughs> No nie wierzę, no. Tak to wyglądał ten, ten. No to, ale dobrze zmieniłem, dobrze. Słońce mi ten trochę kierowało. I co? No i to tyle. Tutaj ten i to tam jest poprzednie tam. Czyli tak, tutaj mamy ten. Niestety tak i tak. No tutaj trochę nie trafiliśmy. No, Nowa Zelandia trochę to... Ale to było flaga ten. Znaczy flaga, tylko ten. Dobra, ja byłem Kioro, a to było... To był GeoGuessr. Mam nadzieję, że się spodobało. No i do zobaczenia w następnym odcinku. Pa, pa. Zostawcie lajka w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem, tylko przypomnę.